Hey, I'm feeling alright, just one of them days, everything alright. And I like to keep this vibe throughout the day, if that's okay. Yeah. Hey, everything's okay. Now I want this feeling that I'm having today to stay with me for the rest. Everybody come together, let's go, yo.
Cześć wam i chwała żołnierze, z tej strony KOKOSfly, a to jest Call of Duty Black Ops 2. W moim wykonaniu na początku tradycyjnie powiem wam, czym gram i jak gram i po co gram. Po to oczywiście, żeby być jak najlepszym, ale czym gram? W mojej dłoni widać AN-94 z celownikiem refleks oraz ergonomicznym uchwytem. Ergonomicznym uchwytem, żeby szybciej przycelowywać. Tutaj mnie bardzo fajnie gościu załatwił, pełen podziwu jestem, żeby szybciej przycelowywać. Moje atuty to wojak, oczywiście do tego, żeby sobie zredukować ilość punktów wymaganych do score streaków, plus do tego twardy zawodnik. Twardy zawodnik po to, żeby po pierwsze przyjąć 10% więcej obrażeń, ale to jest pikuś. Po drugie, żeby podczas przyjmowania obrażeń broń nie skakała, żeby nie było praktycznie odrzutu broni. I po to jest właśnie twardy zawodnik, bo kiedy go nie macie, to broń po prostu bu, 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 bu wam podbija, kiedy prowadzicie ogień. I to jest coś nie do zniesienia, szczególnie przy AN-94. I drugi atut numer 2, czyli szybkie dłonie. W sumie w tej chwili to zmieniłem, bo na broni dodatkowej mam tylko pistolecik, te szybkie dłonie aż tak bardzo mi się, o Jezu, tutaj kompletnie lamerska akcja i moja, i tego gościa, ale tak się gadaliśmy. Te szybkie dłonie z pistoletem nie są mi aż tak bardzo potrzebne, doszedłem do wniosku. Trzeci atut to zręczność. Zręczność, która ma wspomagać ergonomiczny chwyt, czyli po prostu po biegu szybciej przycelowuje, ergonomicznym chwytem również szybciej wyciąga broń i przycelowuje, więc postawiłem w tym rozkładzie za AN-94 na szybkie przycelowanie, prawda? Bo strzały z biodra nie nadają się do tej broni zbytnio, ona ma za duży odrzut po prostu, za duży rozrzut tych kul, strzały z biodra bardziej i laser bardziej sprawdzają się oczywiście w pistoletach maszynowych, a nie w karabinach szturmowych. I tak też jest właśnie w Battlefield 3. I jako dodatkowa, oczywiście mam dziką kartę 2, jako granat mam minę skaczącą, która od czasu do czasu się przydaje bardziej jako coś, co jest w defensywie, kiedy wiem, że na przykład przeciwnicy mogą zajść z jakiejś strony i wtedy taką minę, żeby się obronić od ataku na przykład z tyłu, puszczam. Albo wtedy, kiedy widzę, że przeciwnik skampił gdzieś, nie da się go wyjąć, wtedy taką minę puszczam mu na kampę. Nie rzucam tych min byle gdzie, byle jak na jakieś przejścia, żeby złapać jakiegoś przypadkowego fraga. Uwierzcie mi, to się naprawdę nie opłaca. Jeżeli chodzi o moje score streaki, to to jest pocisk Hellstorm, Grad Bomb oraz śmigłowiec Stealth.
Postawiłem na niskie score streaki, jako że ostatnio, tak jak wam mówiłem, nie jestem w stanie ugrać niczego więcej. Może dlatego, że przyjąłem w Black Opsie od pewnego czasu postawę defensywną, to znaczy już nie wpierdzielam się na chama w tych przeciwników, chociaż czasami oczywiście się zdarza, ale za N-em staram się grać bardziej defensywnie. Granie defensywne ma to do siebie, że po prostu, tak jak trochę tutaj, gdzieś nie mogłem go trafić, bo zostałem porażony granatem EMP. Granie defensywne ma to do siebie, że gdzieś sobie trochę przykampię, gdzieś odpocznę, gdzieś przeładuję tą broń, coś takiego zrobię, nie biegnę na pałę i właśnie nie zdobywam z tego powodu nieśmiertelników. Nie wbiegam na te nieśmiertelniki jak głupi. Być może przez to nie nabijam jakichś wysokich score streaków, ale też nie ryzykuję tych śmierci, jestem bardziej samozachowawczy. Na razie testuję właśnie takie granie w kodzie, ono jest bardziej wtedy podobne do mojego stylu grania w Battlefield 3. Także nie liczcie tutaj właśnie na jakieś olbrzymie score streaki. Tutaj wyciągnięcie pistoleciku szybkimi dłońmi zupełnie się nie sprawdziło. Teraz ten pistolet B23R zmieniłem na ten pistolet najwyższego poziomu, w pełni automatyczny. On się zajebiście sprawdza na CQB, czyli Close Quarter Battles, kiedy jesteśmy w bliskim dystansie do przeciwnika. Ja, szczerze mówiąc, wolę wyciągnąć taki pistolet i próbować z tego pistoletu, ponieważ z trafianiem z noża i z myśleniem o tym, żeby wsadzić ten nóż przeciwnikowi, mam cholernie wielkie problemy. Po prostu jakoś nie potrafię, nie mam jeszcze takiego automatyzmu w głowie wbitego, że kiedy widzę, że jest przeciwnik obok mnie, to automatycznie naciskam nóż. Nie mam czegoś takiego. Ja po prostu mam opóźniony czas reakcji. W Call of Duty Black Ops 2 jest to świetne, że ten czas reakcji musi być naprawdę szybszy i on musi być szybszy niż w Battlefieldzie 3. Tak jak często określam, Call of Duty jest taką grą arcade'ową, tak? Można powiedzieć, że przypomina trochę Mario Brosa wśród FPS-ów. Nieważne, czy to jest Modern Warfare, w którego grałem może łącznie półtorej godziny we wszystkie części, czy to jest Black Ops, w który teraz gram i grałem we wcześniejszą jedynkę, bo wiem, że one się różnią pod jakimiś względami. Natomiast Call of Duty jest takim arcade'owym FPS-em, że tak powiem. I w tym arcade'owym FPS-ie niezwykle istotny jest właśnie czas reakcji na zmieniające się warunki na polu walki. W Battlefieldzie mamy czas na to, żeby przemyśleć całą sprawę, podejść taktycznie do tego, co się dzieje na polu walki. Tutaj fail z jego rozłożeniem tarczy, ale ładnie myślał chłopak. W Battlefieldzie mamy na to wszystko po prostu czas. Tutaj tego czasu nie ma, mapy są ściśnięte, Bardzo często wchodzimy w bliski kontakt z wrogiem, bardzo często jest tak, że się po prostu ganiamy wokół siebie, przeciwnik skacze, my skaczemy, przeciwnik pada na ziemię, my padamy na ziemię. Tutaj byłem niesamowicie podjarany, że udało mi się helikopter wbić i gdzieś szukałem jakiegoś miejsca do spoczęcia i wypuszczenia moich rakiet i Hellstorma. Także mi nigdy w Battlefieldzie, prawie nigdy, bardzo rzadko, dobra, bardzo rzadko zdarza mi się to, że biegam wokół przeciwnika. Bardzo, bardzo rzadko. Tutaj praktycznie w każdym meczu mam coś takiego, bo te pomieszczenia są bardzo, bardzo, bardzo małe, co właśnie wymaga takiego zręcznościowego podejścia do tego wszystkiego, wykonywania tych skoków, wykonywania kucnięć, położeń się. Także to są bardzo różniące się gry w zakresie samego gameplayu i naprawdę to jest mój pierwszy Call of Duty. Wcześniej nie miałem z tym praktycznie do czynienia. W Battlefieldzie mam przegrane ponad 900 godzin i zastanawiam się, czy gracz Battlefielda, Quake'a, który oczywiście był również zręcznościowy, ale nie stawiał na aż tak szybką akcję. Czy taki gracz jak ja jest w stanie osiągnąć jeszcze lepsze wyniki? Ja wierzę w to, że tak, wy we mnie wierzycie również i zapewniam was, że to nie jest tak kolorowo, że jestem totalnym prosem w tego Black Opsa, wchodzę na ten serwer, napierdzielam wszystkich, krew się leje, przeciwnicy padają, ja tutaj wbijam co grę, właśnie tego typu scorestreaki, gwiazdy polarne, Warthogi i takie inne sranie w banie. Ostatnio mam wyniki na poziomie KD 3.0, KD 3,5, gdzie trzech zabijam, ginę, trzech zabijam, ginę, itp.
Friendly death machine spinning up.
itd. Nie jestem w stanie nic więcej ugrać, co mnie niesamowicie denerwuje, bo doskonale zdaję sobie sprawę, że cały fun z oglądania Black Opsa jest taki, że po prostu jakiś gościu nabija sobie te skill streaki w cholerę i siepie przeciwników z Gwiazdy Polarnej albo z innego badziewia.
Friendly UAV inbound.
<laughs> I to jest właśnie największa frajda.
Objective almost complete. Don't quit now.
Całe szczęście, że w Battlefield 3 nie ma tych cholernych score streaków, bo gra naprawdę wyglądałaby inaczej.
Friendly care package inbound.
Myślę, że nieco gorzej, by była za bardzo podobna do Call of Duty. Także ja w obydwie lubię grać tak samo i tutaj mam wielką nadzieję na poprawę moich osiągnięć, które i tak nie są złe, tak, ale nie są też jakoś świetnie dobre, nie stanowią takiej gameplayowej pożywki, jakbym chciał.
Friendly Hellstorm missile inbound.
Tutaj udało mi się jakoś cudem uciec, gościu we mnie nie trafił. Jeżeli poziom rozgrywki jest dosyć niski, to ja się czuję jak ryba w wodzie, ale jeżeli wbije jakiś gościu, który ma KD 2.0, to ja po prostu nic nie jestem w stanie zrobić. Chciałem wam jeszcze powiedzieć, że wszystkie rozgrywki, wszystkie mecze, które będę wrzucał z Black Ops 2, będą zachowywały niezmiennie jedną formę. Będę na początku opowiadał o tym, jakiego uzbrojenia używam, A potem będę odpowiadał o tym, co się dzieje na ekranie, co się dzieje w grze, co jest u mnie w Black Opsie. Nie będę się rozdrabniał na takie rzeczy, że dzisiaj zjadłem kotleta, jutro steka, matka do mnie przyszła, posprzątaliśmy razem, gadanie o takich pierdołach, bo lubię mówić o tym, co się dzieje na polu walki. Także 45 do 9 wraz z użyciem podstawowych score streaków, ponieważ jak mówiłem, nie jestem sobie w stanie ostatnio pozwolić na jakieś totalne wypaśne score streaki. Całkiem niezły wynik, znaczy naprawdę bardzo dobry wynik, jeżeli chodzi o mnie, jeżeli chodzi o innych prosów na konsolach czy na PC-tach, to nie dorównuję im nawet do pięt, ale macie tutaj przed sobą gracza FPS-ów, który dopiero przyzwyczaja się do tej całej szybkiej akcji, jaka jest w Call of Duty. Myślę, że być może po 300 godzinach <laughs> zacznie mi znacznie lepiej iść. Ale bardzo to jest ciekawe doświadczenie. Dziękuję Wam wszystkim za to, że byliście ze mną do końca. Oczywiście Black Ops 2 będzie pojawiał się regularnie na kanale, także nie regulujcie odbiorników, nie wyłączajcie ich, tylko czekajcie na kolejne odcinki z tej bardzo fajnej gry i do zobaczenia na polu walki. Trzymajcie się, hej hej!